Siemaneczko widzowie, dzisiaj takim trochę ważniejszym pytaniem, czy warto aktualnie wszystko sprzedawać i czy warto sprzedawać, co się dzieje i tak dalej. Pogadamy sobie chwilkę rozkminkowo, popatrzymy na ryneczek Lidla nasz kochany, co się dzieje. No i wiadomo, jeszcze szybkim wstępem, szybki sponsor odcineczka, jakim jest strona SkinsMonkey, strona do wymieniania waszych skinów. Jeżeli chcecie sobie wymienić jakieś swoje skiny, tańsze na jednego droższego lub kilka droższych na tańsze i nie chcecie sprzedawać na rynku, tylko chcecie sobie to wymienić, to tutaj warto, bo macie darmowe pięć dolarów z kodem ELzard przy wymianie, więc bardzo spoko opcja tutaj, więc polecam. Plus do tego przy wpłacie z moim kodem macie, macie również trzydzieści pięć procent przy wpłacie. E, czyli jak dodajecie sto dolarów, dostajecie trzydzieści pięć dolarów za free. Bardzo spoko opcja. I jeszcze do tego strona wam nie wlicza naklejek, przez co wyjmiecie naprawdę ładne crafty ze strony e, i będziecie mieli taką samą cenę co e, bez tych naklejek, jakbyście wzięli, więc tak naprawdę możecie potem sprzedać te crafty dużo drożej na rynku Steam, a już nieraz tak z tego zarabiałem. Ja polecam i również w opisie macie dwa konkursy spoko, więc jak ktoś chce sobie zajrzeć, to serdecznie polecam. Dobra, przechodząc do filmu. Konkretnie, czy warto teraz wszystko sprzedawać? Mamy taki okres, jest trzeciego września, w którym tak, Paryż niedługo powinien wypaść z gierki. E, zaraz mamy Source'a dwójkę, który był zapowiadany swoją drogą na wakacje, którego dalej nie ma. E, ceny wielu rzeczy typu Antwerp, Stockholm, nawet Paryż lecą w górę, więc taki film moim zdaniem jest dobry do rozkminiania na ten właśnie temat. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o Paryż. Paryż już wam wiele razy tłumaczyłem, jak będzie wyglądać. Według mnie to jest na przykład takiej furii, takie piki. E, są to piki po części dobre pod sprzedaż, po części nie. Dlaczego? Bo są to ryzykowne ruchy. Przede wszystkim, jak sprzedacie teraz Paryż, to musicie się spodziewać tego, że jak Paryż padnie z gry, prawdopodobnie w jeden dzień to będzie jakiś duży pik i spadek. Ale spadek pewnie będzie do niższych cen niż teraz. Więc jeżeli ktoś myśli, że sprzedam teraz i kupię, e, jak już ten spadek będzie, po części jest to dobre. Tak, ale dlaczego to może być złe? Dlatego, że mamy prowizję na Steamie i uznają, że sprzedać to za siedem dych i na przykład no, dostaniecie z tego sześć dych, no nie? I ta cena spadnie do sześćdziesięciu dwóch, trzech złotych. Albo może do sześćdziesięciu jeden, zarobicie z tego przed złotówkę, uznajmy. No wiecie, o co chodzi. Nie jest to wtedy opłacalne, a ryzyko jest duże, bo z tego nie jesteście pewni. Więc jeżeli chodzi o Paryż, warto sprzedać w dużych pikach, warto sprzedawać. Powiedziałbym tak. Jak, jak już widzicie taki naprawdę super górkę, gdzie jakoś rosnącą w hiper, albo Paryż pada z gry, jest super górka, według mnie warto sprzedać, jeżeli komuś zależy na tym dorobieniu sobie jakichś piętnastu do dwudziestu złotych na przykład i dokupieniu potem znów. Yy, tak, warto. Ale jeżeli nie jesteście tego pewni i ta górka jest taka nijaka, typu właśnie na przykład tutaj, jak, no nie wiem, jak ją ocenić, jak na przykład o tutaj jesteście w tym momencie sprzedawać, a po takiej górce, no to taka górka jest nijaka, wiecie, o co chodzi. Jak górka jest już taka solidna, na przykład jakby to dobiło do jakichś siedemdziesięciu znów złotych, siedemdziesięciu paru, e, można już tutaj się właśnie nad tym zastanawiać, ale nie sprzedawacie na jakich górkach, pamiętajcie. E, jeżeli chodzi o Paryż, jeżeli chodzi o skrzynię, według mnie również czekałbym pod Source'a dwójkę. Dlaczego? Większa otwieralność, to już wiemy, większy hype, więcej graczy przyjdzie. Wiadomo, że teraz już mamy, wielu z was pewnie ma już dostęp do nowego C S a, bo dostało, dostało go teraz dużo osób, lecz uważam, że i tak z tym C S-em dwójką te skrzynki mogą polecieć jeszcze wyżej, przez to cena będzie dla nas bardziej atrakcyjna pod sprzedaż, jeżeli będzie dużo osób grało, będzie dużo osób otwierało, będzie bardziej hype na tego C S a, więc również według mnie tak, Jest spoko cena, ale będą dużo lepsze, więc tak bym się na, na waszym miejscu nastawił, jeżeli o to chodzi, i bym po prostu czekał. Przechodząc do Sztokholmu i Antwerpu. To jest ciekawa sprawa, bo Sztokholm sobie teraz rośnie i Antwerp, czy rośnie. No wiadomo, to mają spadki, czasami rosną, czasami tanieją, ale generalnie jesteśmy dużo wyżej niż byliśmy miesiąc temu, jeżeli chodzi o cenowo, no nie? Więc tak naprawdę mamy e, te ceny cały czas, sam stopniowo, lekko w górę, wiadomo, że są jakieś dołeczki, w górę, w dół, ceny sobie lecą. Generalnie to zależy od waszego też planu, no bo jak macie plan długoterminowy trzymać jakieś skrzynki, czy jakieś naklejki, to to trzymajcie. Ale z drugiej strony ceny są wygodne. Tylko z drugiej, jeżeli macie to po prostu sprzedawać, bo chcecie sprzedać, bo fajna cena się podoba i nie ma pomysłu na inwestycję, to też sobie zadajcie pytanie, po co ja mam to sprzedawać, skoro nie mam nic planu zainwestować innego? Według mnie, yy, tak, jeżeli to teraz sprzedacie i zarobicie na tym, jest to spoko zarobek, ale tak jak w przypadku skrzyń, ten zarobek będzie dużo większy. Tym bardziej, że obstawiam właśnie, że ta naklejalność również, tak samo jak w skrzynkach, e, otwieralność, tak samo tutaj naklejalność wzrośnie, tak samo popyt wzrośnie na to wszystko, więc Sztokholm, którego nie jest zbyt dużo już na rynku, e, również będzie większy miał popyt, z czym już wiecie, co, z czym to się prowadzi. Tak samo właśnie to idzie z ceną. Również bym tak z Antwerpem, który jest moim zdaniem troszkę nawet lepszą inwestycją aktualnie od e, właśnie e, Sztokholmu. Również na waszym miejscu bym sobie tak e, przyczekał. Zależy, czy wam zależy na, na, na cenach i czy chcecie coś innego przeinwestować, macie coś w głowie na jakąś inwestycję, bo te ceny, wiadomo, to są duże ceny. Oczywiście, że tak. I na, jak na nich zarobicie, pamiętajcie, że zawsze warto zarabiać. Nie patrzcie tak na to, kurczę, bo mogłem w piku zarobić te piętnaście złotych więcej. Ciężko trafić w ten idealny pik cen. Znaczy wiadomo, no potem już to inaczej wygląda też, ale ciężko jest wycelować w idealny pik, więc e, pamiętajcie, że jak zarobek, to zarobek. Każdy zarobek się liczy przy inwestowaniu i na początku robić lepiej te mniejszymi kwotami. Ale na przykład no, naklejka Outsiders już siedemdziesiąt złotych i według mnie sto złotych za tą naklejkę to już jest bardzo ładna cena pod sprzedaż, ale z drugiej strony też pamiętajcie, że taka naklejka jest jedna y, Outsidersów, bo te logo odmieniane i wszystko, więc taka naklejka jest wyjątkowa w sumie. Antwerp to wy, wyprzedaje, nakleja, więc ta naklejka z biegiem czasu będzie naprawdę mogła być kiedyś dużo warta. Pamiętajcie, ja tak zawsze biorę to pod uwagę i wolę zostawić długoterminówkę, e, bo po prostu długie terminówki są dla mnie bardziej, czuję satysfakcję, sprzedaję długoterminówkę podczas po dwóch latach z dużym zarobkiem, ale to jest już u mnie, wam zostawiam tą rozkminkę. No i co widzowie, trzymajcie się, życzę miłego dzionka, cześć, cześć.